Fragmenty z dzienniczka świętej siostry Faustyny od numeru 632 do 634. Kiedy się żegnałam z siostrami i już miałam odjechać, jedna z sióstr bardzo mnie przepraszała, że mi tak bardzo mało dopomagała w obowiązku i że nie tylko mi nie dopomagała, ale że się starała zawsze utrudniać. Jednak ja ją w duszy uważałam za dobrodziejkę wielką, bo wyćwiczyła mnie w cierpliwości. Do tego stopnia mnie ćwiczyła, że jedna ze starszych sióstr wyraziła się tak, że siostra Faustyna to albo głupia, albo święta, bo naprawdę przeciętny człowiek nie zniósłby tego, żeby tak ktoś stale robił na przekór. Ja jednak zawsze zbliżałam się do niej z życzliwością. Starała się ta pewna siostra tak utrudnić mi pracę w obowiązku, tak, że pomimo mojego wysiłku udało się jej nieraz coś zepsuć z tego, co było dobrze zrobione. Jako mi sama przy pożegnaniu zeznała, przepraszając mnie bardzo. Nie chciałam wnikać w intencje jej, ale brałam to jako doświadczenie Boże. Dziwię się niezmiernie, jak można mieć tak wielką zazdrość. Ja, widząc czyje dobro, cieszę się tym, jakobym sama to posiadała. Radość innych jest moją radością, a cierpienie innych jest cierpieniem moim, bo inaczej nie śmiałabym obcować z Panem Jezusem. Duch Jezusa jest zawsze prosty, łagodny, szczery. Wszelka złośliwość, zazdrość, nieżyczliwość, pokrywana uśmiechem życzliwości, jest diabełkiem inteligentnym. Słowo surowe, ale płynące z miłości szczerej, nie rani serca. Kiedy przyjechałam do Warszawy, weszłam na chwilę do małej kapliczki, aby podziękować Panu za szczęśliwą podróż i prosiłam Pana o pomoc i łaskę we wszystkim, co mnie tu czeka. Poddaję się we wszystkim Jego świętej woli. Usłyszałam te słowa. Nie lękaj się niczego. Wszystkie utrudnienia posłużą na to, aby się urzeczywistniła wola moja.